Minecraft Block Shuffle jest to tryb, w którym będę musiał stanąć na danym wylosowanym bloku przez grę. Jeżeli uda mi się stanąć na 10 pod rząd blokach, wygrywam. Jeżeli nie stanę chociaż na jednym, przegrywam. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i zapraszam do oglądania.
Ej, jaki świat się trafił.
Ale się świat trafił trochę skiepszczony, dobra. Snow! Ej nie, ej nie! Czy ja to przegram na samym starcie? Jak ja mam blok śniegu znaleźć w takim terenie? Dobra, tu są jakieś góry. <gasps> Nie! Ej, nie gadaj, że tam... Nie gadaj! Czy to są te śnieżne bloki, czy co to jest? Czy ja mam... A nie, ja mam ze śniegu zrobić. Ja muszę łopatę skraftować, dobra. Ja pierdzielę, jaki fart! Nie, ej, nie. Czy tu będzie śnieg? Jest śnieg, dobra. To kraftuję łopatę. Ja muszę zrobić 10 bloków. Gold block? Co? Szczerze mogłem to zrobić trochę później. W sensie ten blok, jak się odliczanie by zrobiło. Nie pomyślałem. Ja muszę złoto szukać. O nie. O nie. Dobra. Ja ten crafting zostawię, ja tylko potrzebuję jedno drewno. Nie wiem, ja bym musiał jakiegoś cave'a większego znaleźć, nie? Pod ziemią. Dobra, wkopię się tutaj, w tym miejscu. Coś tak myślę, że... O! O! Ej, tu jest... Ja tu... Słyszałem tam jakiś cave poboczny. W tym miejscu. Nie, ja chyba nie zdążę, ja nie zdążę. Na jakim ja jestem? 31? Nie, no to bez szans, bez szans chyba. Ja pierdzielę, nie. Ja mam już z jakieś 2 minuty obstawiam na to, nie? Dobra, no jest poziom w miarę okej, myślę. Dwa złoża jakiegoś złota i będzie dobrze. Nie wygląda to zbyt dobrze. Tutaj mamy lawę. Może coś przy lawie będzie? No nie wiem, no nie mam pojęcia. Nie ma tu nic! Nie ma nic, totalnie nic. Nawet nie wiem, dlaczego tu obsydian się zrobił. Nie ma opcji. No nie ma opcji, no nie! Ej, przegrana już naprawdę? O nie. Co ja bym teraz miał? Barela, naprawdę. Ach! Aha, no jeszcze diamenty <laughs> znalazłem. Game Mode Survival. Dobra, no i myślę, że spróbujemy raz jeszcze. Dam sobie jeszcze drugą szansę na te 10 bloków po prostu. Dobra. Pyk. Smooth stone. Wydaje mi się, wystarczy zrobić piec.
Dobra. Mamy to. Blok już mam zrobiony. I teraz nie stanę na nim jak debil, tylko wykorzystam ten czas na ogarnięcie sobie itemów. Ja tam do tej dziury nie będę wskakiwał. Nawet poszedłem w inną stronę totalnie niż tamto. Nie wiem, nie chcę tych diamentów tamtych wykopywać i w ogóle. Bo to nie miałoby sensu, szczerze mówiąc. Wolę zagrać tak, gdyby tamtej sytuacji nie było. Dobra, czy na tej wersji występuje smoker już, czy... O, już jest, okej, no to bardzo dobrze. To sobie to przepalę szybciej. Mamy kaniona jakiegoś tutaj, mamy jakiegoś kaniona. Z czego co widzę, tutaj jeszcze bardziej się rozwija ten cave'ik, więc może być ciekawie tu. O, mamy ostatnie sekundy. Stawiam, staję. Cut sandstone? O nie! To ja muszę pustynię znaleźć. Ej, ja muszę pustynię znaleźć teraz! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, w którą stronę mam biec. O, mamy dynię, więc sobie ją tutaj od razu wezmę. A czy cut sandstone'a mogę zrobić z piasku? Na przykład? Nie wiem, więc sobie sprawdzę. Sandstone, okej. O! Tu wioska jest! Ej, co jest? Nawet nie wiedziałem. Dobra. Zajebiście, mamy drugi blok ogarnięty. Ja pierdzielę, ej, szczerze, już się bałem, że mi się to nie uda, nie? Ja debil w ogóle, czemu ja chciałem na pustynię biec od razu? Piasek mi się kojarzy od razu z pustynią, nie? I dlatego od razu tam chciałem pobiec. W sumie w dwóch piecach to przepalę, żeby to szybciej się przepaliło. Myślę, że sobie zrobię od razu kill off, bo jeżeli będę miał na przykład rudę, nie wiem, żelaza, blok żelaza, znaczy, co ja gadam? A! Dobra. Red wool, okej. Red wool myślę, że będzie dość łatwy. Wystarczy chyba to przerobić sobie na red dye'a i będę miał... Okej, mam red wool. Tutaj sobie pozwiedzam w sumie tą wioskę, bo tu może być blok, który mi się na przykład przyda. Na przykład coś takiego, albo ten. Terakota, Mossy Cobblestone może mi się przydać. Najchętniej to bym został w tej wiosce po prostu, nie? Przydałaby mi się lawa pulka w razie W do Netheru, jakbym musiał iść. Tu mamy nawet te biblioteczki, które też, albo ten pulpit, który też dość wymaga czasu, żeby zrobić. Nie wiem, czy stawać już na tym bloku, czy nie. Myślę, żeby tutaj nie przedłużać, bo nie wiem w sumie, co ja tutaj mogę jeszcze zrobić w tym momencie. Stanę.
Mówiłem o Netherze. Ja pierdzielę, quartz block to do Netheru bym musiał iść i kwarc kopać. Akurat kwarc jest dość łatwo dostępny w Netherze, ale... Dobra, nie będę tutaj owijał w bawełnę. To jest dość wystarczający czas, żeby mi się udało. Nie wiem, czy ryzykować i szukać, czy lepiej się nie wkopać. Myślę, że tutaj poszukam, bo tu jest taki teren, że może być, ale może być ciężko. To jest dość duże ryzyko, ryzyko, ryzyko. Naprawdę. Ja pierdzielę, tu w ogóle jakaś ruina. Gdzie jest moja siekiera? Czy ja słyszę lawę? Czy ja słyszę lawę? Czy ja słyszę lawę? Nie! Ej! Co? O kurde, ej, gdzie jest moja siekiera? Ja nie wiem, gdzie jest moja siekiera, by the way. Ej, co jest z tą siekierą? Co się stało z tą siekierą? Dobra, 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 dobra. Ja pierdzielę! Nie, ej, nie wierzę w to! Naprawdę! Co? To jest do zrobienia, tylko... Proszę, dobry nether, jak to się nazywa? Chiseled Quartz Block, jak to się robi? Z dwóch slabów, okej, dwóch slabów kwarcu. Czyli potrzebuję 3 bloki kwarcu. Dobra. Jakaś lawa, coś mi grozi? Nie grozi mi nic. Muszę wyrzucić jedną rzecz. 12 odłamków potrzebuję. Proszę, żebym ja zdążył, błagam. Nie mam craftingu chyba. Nie, mam. Nie widziałem. Nie to, nie to. Jest! Mam, mam! Ja pierdzielę! Mam ten blok! Oh! Nie wierzę w to, naprawdę. Ej, szczerze poszukałbym tu na przykład fortecy czy coś. W razie W, żeby potem wiedzieć, gdzie co jest, nie? Tu mamy Soul Sand. Czy coś tu jest dookoła, żeby potem nie tracić czasu i szukać, nie? Jakbym tu miał gdzieś fortecę. Nie! Nie! Dobra, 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 dobra. Nie wiem, żeby nie było coś z podziemiami, bo to już jest... Wiecie. Ja pierdzielę, prawie wpadłem do tej wody. Prawie wpadłem do tej wody. Dobra, mam spawn pointa, mam blok, którego potrzebuję. Dobra. Pyk. Bookshelf. Ja to mam. Ha! Ja to mam w wiosce. Wystarczy, że tutaj stanę. Black carpet. No to wystarczy mi ten, czarna owca. Ja miałem jedną wełnę, nie wiem, gdzie ją mam. Nie wiem, czy ją wyrzuciłem w netherze. Nie mam pojęcia.
Ale mogę zabić ośmiornicę i przefarbować wełnę obecną. Tylko czy tu może być jakaś ośmiornica? Oto jest pytanie, czy tu są ośmiornice? Nice. Właśnie to i black dye i czy ja z tego zrobię? Dokładnie, dobra. To jeszcze jedna ośmiorniczka. Jukebo! Dobra. Ja pierdzielę. Jeden diament potrzebuję. Ja cię kręcę. Dobra, diamenty da się znaleźć w 5 minut, ale... O! Okej, to jest dość nisko, to jest dość nisko, ale i tak będę musiał się wkopywać. Nie, no złoto mi daje w takim momencie. Dobra, pójdę w tą stronę. Zaufam swojej intuicji. Słyszę jakąś wodę. Myślę, że dobrym pomysłem będzie się do niej tutaj przekopać w miarę w jakiś dobry sposób. Okej. To jest jakiś cave'ik, nie wiem, co to jest. Czy tu mogą być jakieś diamenty? Chrzanić tego cave'a, nic tam nie było. Myślę, że będę po prostu tutaj kopał i tyle. Proszę, proszę. Dobra, słyszę jakąś lawę. Ona jest chyba przede mną. Tak. Jakiekolwiek, proszę. Co? Nie wiem, co to było. Jedne głupie diaksy. Nie! Ja pierdzielę, jakby to się tak skończyło. Nie. Nie. Nie wierzę w to. Daylight Detector. No nie udało mi się, niestety, znaleźć głupich diamentów. No kurde, ej, ale wtedy, kopając, po prostu mi się udało. Ja nie wiem, naprawdę.